Co robić, gdy jesteś przytłoczony nadmiarem zajęć? Pewnie znasz ten stan. Po prostu nagle przytłoczyło cię wszystko i już sam nie wiesz, co robić. Mówisz tak sobie, cokolwiek bym nie robił, nie ma żadnego sensu. Jak zajmę to, no i co z tego, że zrobię, to nie, po prostu nie wiesz. Po prostu nie wiesz, co zrobić. Tak? Znasz ten stan, więc nie będę go opisywał, nie ma sensu. Natomiast jest ważne wiedzieć, co wtedy zrobić. Trzy proste kroki, które wtedy ci mogą pomóc. Mówię o tym, czym sam żyję. Te trzy proste kroki mi pomogły. Pomogły mi po prostu w pewnym momencie zdecydować, dobrze, to i to robię. Dobrze, na to i na to się decyduję. I wiem, że w tym momencie są te emocje, jest to kłębowisko różnych myśli, jednak potrzebujesz zdecydować się i zrobić te trzy kroki, które naprawdę rozwiążą, wyprowadzą cię z tego stanu. Jeżeli nie, to jest zniechęcenie, poddanie się temu stanowi, jest paraliż analityczny. Dobra, przechodzimy już do meritum. Tak? Pierwsze, rób cokolwiek właściwego. <laughs> Rób cokolwiek właściwego. Co to jest robienie cokolwiek niewłaściwego, czego nie rób? Na przykład siedzisz przed telewizorem, albo przeglądasz Facebooka, albo siedzisz i się martwisz. To nie są. Zrób cokolwiek właściwego, nawet jakąś głupią rzecz. Na przykład powiedz, dobra, nie, moje sytuacje, tak, które mi pomogły. Pierwsze, pamiętam kiedyś byłem taki przytłoczony, mówię, co tu zrobić? Mówię, posprzątam w domu. W ogóle to nie było na liście spraw, które miałem zrobić. Wziąłem odkurzacz i zacząłem sprzątać w domu. Co mi pomogło? Pomogło mi to, że zrobiłem cokolwiek, czyli wyszedłem z tego marazmu, wyszedłem z siebie, tak, w tym pozytywnym z tego słowa znaczeniu, a po drugie miałem poczucie, że nad czymś panuję. Miałem poczucie, że cokolwiek. Inna rzecz, która mi pomaga, uporządkuj rzeczy. Na przykład weź sobie kartki i pospisuj. Dobrze, taką sprawę mam, taką, taką, pogrupuj je, tak? Zajmij się jakąkolwiek ze spraw. Nawet jeżeli to jest jakaś niewielka sprawa, ale okej, tą sprawą się zajęłem, więc przynajmniej mam to poczucie, cokolwiek zrobiłem. Więc zrób cokolwiek właściwego. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. Cokolwiek właściwego wybija cię ze stanu, cokolwiek właściwego daje ci poczucie, że jednak nad tym panujesz i to już jest początek. To nie jest rozwiązanie, absolutnie, to jeszcze nie jest rozwiązanie, ale to jest początek. Robisz cokolwiek właściwego. Druga rzecz, ustala priorytety. Co to są priorytety? To są te rzeczy, które są dla ciebie ważne, czyli wypisujesz sobie na przykład na małych kartkach i sobie przyklejasz na ścianie ileś rzeczy, które masz. Każdą rzecz opisz na kartkę, na kartkę, na kartkę, a potem utwórz kategorię.
Tak? Powiedzmy, że podzieliłeś sprawy na 4 kategorie. Załóżmy, że to dotyczy kilku sfer życia. Tutaj masz biznes i masz na przykład oferty do napisania, masz ileś ofert, tak zasypało cię ofertami. Tutaj masz biznes i masz jakieś rzeczy administracyjne do zrobienia. Tutaj masz jakieś zaległe sprawy domowe, kilka zaległych spraw domowych, a tutaj masz jakieś relacje, które zaniedbałeś, a myślisz, kurczę, tych ludzi wypadałoby odwiedzić tutaj, jak są jakieś rzeczy do zrobienia. I teraz wypisujesz sobie na tych kartkach, masz tutaj jakieś rzeczy i mówisz sobie, dobrze, co jest najważniejsze? Dzielisz to 1, 2, 3, 4, 5. Od najważniejszej do mniej ważnej. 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 I teraz robisz sobie coś takiego. Mówisz, dobrze, jest pierwsza kategoria. Dzisiaj robię to, i to, i to, i to. Znajdź sobie takie między 3 a 5 zadań, które są główne i w tym dniu te zadania robię. Najważniejsze z ważnych. Mogę nie zrobić żadnej innej, ale te rzeczy muszę zrobić. One są bezwzględnym priorytetem. To jest to, kiedy mam na myśli ustal priorytety. Ok, a co będzie, jak w ciągu dnia zrobisz tylko jedną rzecz? Prawdopodobnie to jest lepiej, niż gdybyś działał chaotycznie i zrobił tu tą rzecz, tu tą i tutaj te dwie. Prawdopodobnie to jest lepiej, bo zrobiłeś coś, co naprawdę jest główne. Poza tym to, co jest lepiej, ty po prostu bierzesz swoje myślenie i wstawiasz je w pewne ramy. I nawet jeżeli się pomyliłeś i mówisz, nie, to jednak to było najważniejsze, a tutaj to było najważniejsze, a tutaj to, a tu akurat ustaliłem dobrze, to uczysz się, wyuczasz swój umysł, w jaki sposób planować priorytety. Więc tu są te rzeczy. Masz 3 do 5, ale załóżmy, że jest odwrotnie, że zrobiłeś te 4 rzeczy. Okej, to może robisz w tym dniu następną, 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 następną. Wiesz, o wiele ważniejsze jest zrobić 2 priorytety w ciągu dnia, niż nie zrobić nic albo zrobić coś nieistotnego. Ja wiem, teraz ktoś może powiedzieć, ale zaraz, przed chwilą mówiłeś, żeby robić jakieś rzeczy jakiekolwiek. Ja mówię tak, w tym pierwszym momencie, kiedy jesteś przytłoczony i masz ochotę uciec, nie wiem, w objadanie się, w bezsensowne patrzenie przed telewizją albo po prostu siedzenie na takim bezmyślniku, to lepsze od tego jest zrobienie cokolwiek. Ale jak zrobisz cokolwiek i poczułeś, że już wyszedłeś z tego stanu emocjonalnego, zrób sobie listę priorytetów.
I to są pewne rozwiązania, ale najważniejszy jest punkt trzeci. Poproś kogoś o pomoc w uporządkowaniu swojego życia. O, brzmi tak, uporządkowanie swojego życia to nie musi być rozmawianie na naprawdę głębokie tematy i głęboka psychoanaliza. Chodzi o to, żeby ktoś ci pomógł ustalić, dobrze, o co ci w życiu chodzi, jakie masz priorytety, ile poświęcasz na to czasu, kiedy możemy się spotkać na następnej sesji, kiedy mi opowiesz o tym, jak to zrobiłeś. To może być płatne oczywiście, ale to może być twój przyjaciel, twój znajomy, ktoś ci bliski. Tak? Ta prośba o pomoc jest ważna. Bardzo rzadko jesteśmy w stanie rozwiązać swoje problemy. Nie wiem, czy masz takie doświadczenie, pewnie tak, że rozmawiasz z kimś, patrzysz z boku i mówisz, no przecież to jest takie proste i oczywiste. Tak, dla ciebie tak, bo masz zupełnie inne emocje, zupełnie innym stanie emocjonalnym jesteś. Ten ktoś nie. Wiesz, ludzki umysł jest tak skonstruowany, żeby w jednym momencie, w jednej sekundzie życia przetwarzać 134 bity informacji. 134. 1, 3, 4. Natomiast współczesny człowiek przez nadmiar bodźców jest atakowany w jednej sekundzie 2 bilionami bitów informacji. Z 2 bilionów 134. Więc co robimy z pozostałymi? Usuwamy, zniekształcamy i generalizujemy, a te przyswajamy, na które mamy priorytety. Możemy mieć niewłaściwe priorytety, stąd takie zamieszanie. Więc ktoś z boku może ci powiedzieć, ej stary, zobacz. I może cię inaczej ukierunkować, że co innego w tych 134 będziesz przyswajał. Więc podsumowując, jeżeli jesteś przytłoczony nadmiarem zajęć, zrób cokolwiek. Ustal priorytety, poproś o pomoc i bonus dla tych, którzy włączyli ten filmik, a nie są przytłoczeni nadmiarem zajęć. Pierwsza informacja, kiedyś będziesz, więc skorzystaj z tych rad. Ale druga informacja, pewnie całkowicie temu nie jesteś w stanie zapobiec, żeby nie wpaść w takie coś, ale to, co możesz zrobić, to, co ci polecam, zrób swoje priorytety. Tym bardziej może teraz nie potrzebujesz prosić kogoś o pomoc, bo jesteś w dobrym stanie emocjonalnym. Weź zrób listę swoich priorytetów. Co jest dla ciebie w życiu ważne, wypisz sobie wszystkie działania, które potrzebujesz podjąć, żeby to realizować i ustal sobie, jakie zrealizujesz w najbliższym tygodniu, a to, co najważniejsze, za tydzień zrób to samo. W ten sposób ty nawigujesz swoim życiem i idziesz w stronę, która jest dla ciebie ważna. Nieżyjący już Stephen Covey powiedział genialną rzecz. Współczesny człowiek nie powinien żyć na zegarek, powinien żyć na kompas. Bo zegarek to jest, co ja mam teraz zrobić, a kompas pokazuje, czy idę w kierunku, w którym chcę iść. Więc nastaw właściwie swój kompas przez odnalezienie tego, co Covey nazwał rzeczywistą północą, czyli prawdziwymi priorytetami w twoim życiu i dzień po dniu to realizuj. A zobaczysz, jak wspaniale twoje życie będzie się zmieniać. Dzięki.